Jesteśmy w programie Boso przez szkołę i w tym momencie wchodzimy do tej szkoły i robimy tutaj co trzeba. Zapraszam.
Mówię wam, ciekawe miejsce w szkole to strych. Byłem tam osobiście tydzień temu i naprawdę czadowo.
No ale co tam się dzieje?
Nic się tam nie dzieje właśnie.
Zajrzymy do naszego opiekuna teraz. Zobaczymy, co on tam robi.
Czego?
<laughs> My tylko kręcimy. Ja, no to,
Oj, człowieku. Mistrzu Tron! Mistrzu Tron! Mistrzu Tron! Możesz zatańczyć solówkę dla naszych telewidzów?
Oczywiście, zatańczę.
No to prosimy.
Do odpowiedzi raz.
Bardzo lubię się ścigać z kolegami z klasy. Ale niestety.
Patrzcie, żeby być najlepszym technotancerzem, tak? W całej Polsce.
Tak, to jest mój cel, dlatego tutaj przyszedłem. Nie poddam się tak łatwo.